It's a beautiful day. Oh, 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 and I'm gonna be just fine, yeah. It's a beautiful day. Oh, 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 and I'm gonna be, gonna be just fine.
W audycji Weekend z dobrą książką razem ze mną ze Stadionu Narodowego, można powiedzieć, pani Anna H. Niemczynow. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Słuchacze waszego Radia F M i audycji Weekend z dobrą książką. Ostatnią książkę, o której słyszeli, to jest ta zatytułowana Jej portret. Historia, która w niej się toczy, trzeba przyznać, że jest bardzo życiowa, jeżeli chodzi o emocje szczególnie, które targają tymi, którzy przeżyli wielką miłość.
No myślę, że tak. Ja staram się pisać emocjami i myślę, że, że chyba mi to wychodzi, bo czytelniczki twierdzą, że to jest moja najlepsza książka.
Choć nie zdradzając finału tej książki, ci, którzy jeszcze jej nie czytali, to nie będziemy im psuć zabawy. Natomiast no, smutno się kończy.
Życie bywa smutne, ale trzeba szukać w nim dobrych stron, trzeba szukać dobra. Myślę, że oprócz tego, że w tej książce jest sporo smutku, to jest wiele pozytywnych przesłań. Czytelnik, odkładając tę książkę na półkę, na pewno o niej tak szybko nie zapomni. Jestem przekonana.
Na pewno nie, szczególnie, że obraz mężczyzny, w ogóle męża, został tu bardzo, pokazany w bardzo dobrym świetle.
No tak.
Skąd ta inspiracja?
<laughs> No z życia. Nie będę mówiła, że, że wymyśliłam. Dużo inspiracji czerpię z własnego życia. Myślę, że Marcel ma wiele cech, które widzę u mojego męża. <laughs>
<laughs> Czyli jest pani szczęściarą.
Tak, jestem, tak.
Co do Mai, Mai, dobrze. Można ją polubić?
To zależy, to zależy. Jeżeli zaczynamy oceniać, to możemy mieć problem z polubieniem. E, dlatego ja zachęcam, aby nie oceniać, bo tak naprawdę jacy jesteśmy, nie wie nikt. Nie możemy powiedzieć, że czegoś nie zrobimy, bo znamy siebie tylko do momentu, do którego dożyliśmy, prawda? Więc tylko do dziś y, mogę powiedzieć, co bym zrobiła. Jutro co zrobię, nie wiem. Dlatego naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt. <laughs>
To, co mi się podoba w tej książce, to to, że właśnie zostały trochę odwrócone role, bo często w książkach też zdarza się tak, że to mężczyzna zdradza, a nie kobieta.
Kobiety też zdradzają. Tak.
Ale częściej?
A tego to nie wiem, tego to nie wiem. Mam nadzieję, że nie. <laughs>
Chciałbym też zwrócić uwagę na, na to, w jaki sposób teściowie wpływali na, na małżeństwo, to znaczy bardziej właśnie mąż chyba był taki, który, który trochę się bał tych teściów.
Tat, e, chodzi o tatę Mai? A czy Marcel się bał teściów?
Szczególnie, szczególnie mamy, chociaż widział w niej też sojusznika.
Te, e, nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Nie, tak?
No.
Tylko każdy wyciąga takie treści, które dla niego są istotne chyba. Nie wiem, czy się bał. Myślę, że Marcel jest taką osobą, która się niczego nie boi. On ma dosyć mocno swoje priorytety ustalone. Nie sądzę, żeby się bał. <laughs>
Natomiast Maja miała problem ze swoją mamą.
Tak, tak, Maja miała problem, to y, wynikało z przeszłości, jaką, jaką obie miały, mama i córka. Natomiast ja zawsze y, lubię mówić, że wszyscy jesteśmy ofiarami ofiar i zawsze to, że mama taka była, to trzeba byłoby się zastanowić, jaka dla mamy Mai była jej mama. Y, I dlatego ja ciągle y, powtarzam, aby nie oceniać, aby czasami zamknąć usta. To jest lepsze, milczenie jest złotem.
Czy miała pani od razu zaplanowane to, co się stało na końcu? Czy też być może był taki, taka była być może taka szansa, że to będzie jednak szczęśliwy finał?
To nie mogło się skończyć dobrze. Romanse nigdy nie kończą się dobrze. <laughs> Nie mogło skończyć się tak hollywoodzko, tak? To, to, bo to tak w życiu nie jest. Mi nie chodzi o to, aby pisać bajki, tylko aby pisać o życiu, aby czytelnik mógł znaleźć w, w, w książkach, które pisze, kawałek siebie. I na pewno koniec nie był zaplanowany, koniec mnie zaskoczył. Książka miała skończyć się całkowicie inaczej, ale skończyła się tak. <laughs>
Jak wygląda pani proces twórczy?
Ja zawsze wiem, co chcę przekazać. Mniej więcej mam zaplanowaną historię, ale lubię, jak bohaterowie mnie zaskoczą. Często jest tak, że planuję zupełnie inną książkę, a na koniec okazuje się, że ona całkiem inaczej się potoczyła i, i, i wyszło mi zupełnie coś innego, natomiast niezmiennie zaskakuje mnie to, że mi się udaje doprowadzić wszystko do końca. <laughs> Jestem szczęśliwa z tego powodu i wdzięczna. Cały czas twierdzę, że Bóg mi dyktuje te książki, bo sama bym na to wszystko nie wpadła.
A ta przemiana bohaterów to też jest taka spontaniczna?
<laughs>
I zaskoczeniem jest dla pani?
E,
Mowa o przyjaciół, przy, przyjaciółce Mai między innymi.
e, przyjaciółce nie. Ona była akurat zaplanowana tak. I tę, tę postać akurat poprowadziłam w miarę yy, planowo. <laughs> Maja mnie trochę zaskoczyła na koniec, yy, natomiast Ewa, Ewa była zaplanowana, ona miała się zmienić. Yy, nie chcę zdradzać, o co mi chodziło, bo myślę, że czytelnik wyciągnie to z, z, między wierszami, wyczyta.
Jeżeli chodzi o targi książki i ten kontakt, który tutaj się wytwarza pomiędzy pisarzem, autorem a, a czytelnikami, do pani była spora kolejka. Nawet poza swoimi godzinami pani podpisywała i, y, książki i rozdawała, y, zrobiła sobie zdjęcia z czytelnikami. Mm. A poza targami, w jaki sposób się spotyka pani, jaki ma kontakt ze swoimi czytelnikami?
Ja staram się mieć kontakt z moimi czytelniczkami i czytelnikami przez Facebook, przez mój fanpage. Ym, Mieszkam za granicą, więc jest to dla mnie trochę utrudnione, żebym mogła przyjrzeć na spotkania autorskie. Niemniej jednak na pewno planuję. E, Ale targi to jest takie święto i dla mnie, i dla moich czytelników uważam, że powinnam być, skoro ktoś kupił moją książkę i poświęcił swój czas, aby ją przeczytać, to ja jestem po to, aby przyjechać i podpisać, z każdego przytulić, wyściskać i osobiście podziękować za, za to dobro, które mi daje w postaci czytania, prawda? Bo gdyby ludzie nie czytali tych książek, ja nie mogłabym pisać, a kocham to, więc no, jestem wdzięczna każdemu z osobna i każdemu dziękuję.
A jak widać, czytelnicy czytają pani książki.
Czytają, czytają, czytają. Jestem szczęśliwa z tego powodu. Byłam rok temu, było do mnie zaledwie parę osób, a dzisiaj, tak jak pan powiedział, nie, nie zmieściłam się w swoim czasie, <laughs> także to jest niebywały sukces i jestem bardzo wdzięczna.
Jeżeli jeszcze chodzi o czytelników i kontakt z nimi, to podsyłają pani jakieś swoje historie?
Podsyłają, podsyłają, dzielą się, opowiadają, często piszą: matko, pani opisała moje życie, skąd pani wiedziała? No tak, tak. Też to jest też taki rodzaj literatury, który zbliża ludzi. Ludzie chętnie się zwierzają. Ja jestem za to po stokroć wdzięczna, ale zawsze zatrzymuję dla siebie. <laughs>
To jeszcze na koniec, zanim przejdziemy do pani planów wydawniczych, to chciałbym powiedzieć o mojej pierwszej myśli, która się narodziła, kiedy zacząłem czytać jej portret. Pisarka napisała o pisarce. <laughs>
No tak, tak, tak.
Ile tam jest Anny w Mai?
<laughs> Ja myślę, że w każdej mojej książce jest sporo mnie, no bo to jednak ja piszę te książki, tak? Niemniej jednak, no, niektóre rzeczy wolałabym pozostawić tak niedopowiedziane, bo tak jak się zdradza wszystko, no to przestaje się być tą tajemnicą, tak? Naprawdę jaka jestem, też nie wie nikt. Ja też sama siebie czasami zaskakuję, więc chyba tyle. <laughs>
Jeszcze warto też wspomnieć o opisach zbliżeń, które tam są.
Mhm.
Jak na obyczajówkę myślę, że Całkiem, całkiem.
No, dziękuję, dziękuję. Cieszę się, że się podobały. Co prawda nie jest to Grey, ale... <laughs>
<laughs> Ale i bardzo dobrze, bo to wprowadza pewien pikant, pikantny smaczek do, do, do książki, a z drugiej strony też nie jest wulgarny.
Nie, nie, no miłość jest piękna, seks też, prawda? Nie, nie, nic co ludzkie nie jest mi obce i myślę, że moim czytelnikom również, więc dlaczego mam o tym nie pisać? Nie boję się nazywać prawdy słowami. Inaczej nie mogłabym pisać.
To plany wydawnicze najbliższe.
Ja jakby wyrosłam z planów. Staram się nie planować, bo zawsze mówię, jak Bóg da. Jak Bóg da, to napiszę, jak nie da, to nie napiszę i tak będzie. Natomiast bardzo stara, chciałabym pisać tak do trzech książek rocznie. To byłoby moim marzeniem e, dobrych książek, żeby też nie za szybko, żeby moi czytelnicy, pochylając się nad moimi słowami, jednak wynosili tą refleksję, wynosili dobro dla siebie. Dla mnie to dobro w książkach jest ważne i ta refleksja, to przesłanie. Raczej na jakość bym chciała iść, a nie na ilość.
Mhm. Rozumiem, że już jakaś książka się pisze?
Już jest napisana, premiera jest o...
O!
<laughs>
<laughs> Dziękujemy.
Premiera trzeciego lipca w moje urodziny, więc bardzo się cieszę. Piękna książka, bardzo pozytywna, całkiem inna od każdej mojej poprzedniej. Życie cię kocha, Lili. Tak.
Dobrze, to w takim razie czekamy z niecierpliwością.
Cieszę się. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję, że pan poświęcił czas na czytanie mojej książki. To bardzo dla mnie cenne.
To była przyjemność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
It's a beautiful day. Oh, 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 and I'm gonna be just fine, yeah. It's a beautiful day. Oh, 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 and I'm gonna be, gonna be just fine.